Krzysiek, powiedz mi, co takiego robiliście przed meczem, że odebraliście nam ochotę do grania już chyba w piątej minucie.
Słuchaj, no, ciężko trenowaliśmy przez cały tydzień, byliśmy dobrze przygotowani i wydaje mi się, że
My też ciężko trenowaliśmy, ale coś tutaj mi nie pasuje.
to wydaje się, trenowaliśmy troszeczkę lepiej, a to ciut lepiej. Dlatego wydaje mi się, że byliśmy ten krok przed wami.
Amen.
Marcin, czy wyciągniecie wnioski i postawicie większe wyniki przed następnym meczu?
Braciszku mój kochany, powiem Ci tak, że dzisiaj zaprezentowaliśmy się z naszej najgorszej strony i w imieniu moim, mojego zespołu mogę Ci zagwarantować, że za 3 tygodnie bodajże gramy następny mecz tutaj i przyjedziemy z totalnie innym nastawieniem, totalnie inaczej przygotowani i mam nadzieję, że ten mecz przyniesie troszeczkę więcej przede wszystkim emocji i także poziom sportowy będzie wyższy, szczególnie z waszej strony. Tyle mogę powiedzieć z mojej strony i mam nadzieję, że mój zespół podpisze się pod tym obiema rękoma i nogami.
Tego Tobie życzę, nam również, no i przede wszystkim, żeby na końcu Vive wygrało, nie? Tak.
Merry Christmas.